W sytuacji, w której dochodzi do zmiany ceny albo na przykład do udzielenia rabatu, no zasadą jest, że musimy stosować zasadę 1 do 1. Jedna faktura sprzedaży jest poprawiana jedną fakturą korygującą. Dla niektórych z naszych klientów może to być dosyć uciążliwe, ponieważ ich faktury sprzedaży idą tutaj w setki sztuk miesięcznie, ale na szczęście przepisy podpowiadają tutaj pewne rozwiązanie, które może być praktyczne, może być dla wielu naszych klientów znaczącym uproszczeniem. Chodzi mianowicie o zbiorcze faktury korygujące. Taką fakturą poprawiamy błędy w wielu fakturach, których ona dotyczy. I też, co istotne, ostatnio wprowadzono przepisy, które umożliwiają zastosowanie względem takiej faktury jednego kursu przeliczenia walut. To jest również duże uproszczenie, ponieważ nie musimy stosować tych kursów na przykład 20 czy 30, a jeden zbiorczy dla wszystkich transakcji, które obejmuje nam taka korekta zbiorcza. Oczywiście pamiętamy, że nawet jeśli wystawiliśmy zbiorczą fakturę korygującą, to dla potrzeb VAT-u musimy pamiętać o znalezieniu dla niej właściwego okresu rozliczeniowego, co zależy na przykład od tego, czy jest to faktura zmniejszająca, czy zwiększająca oraz jaka była przyczyna korekty.